No lećmy tym łowcą, tak, mamy do czynienia z druidem teraz.
Muszę chronić dzikie postępy.
Co tu robić, panowie? Co tu robić? Ojej. Z druidem to niełatwa sprawa, <laughs> żeby tu coś wykombinować. No dobra, ale... Może zostawię takie coś. Może zostawię. Zobaczymy, co z tego będzie. Bo z druidem to jest masakra tutaj. <laughs> On będzie pszczółki jakieś dawał. Nie wiadomo co. No odpuśćmy, odpuśćmy. Nie ma wyjścia. Odpuszczamy. Zobaczymy, co tutaj przeciwnik <laughs> wykombinuje. Tak jak mówiłem, tutaj ta talia na druida, no to słabo to <laughs> wygląda. Tu możemy jedynie co zagrać. No to nie wiem, dajmy prowokację może, nie wiem. Dajmy, może zagrajmy w ten sposób, że dajmy tu prowokacji jeden obrażeń, ale on ma boską tarczę i plus 2 do ataku. Myślę, że to <clears throat> będzie dobra, dobra opcja, no nie wiem. No a już zaklęcia ma mniejsze. Więc teraz coś rzuci, coś rzuci, no. Tak jak mówiłem, tutaj z druidem nie ma łatwo, <laughs> nie ma łatwo trafić na taką kartę z druidem. A zostały mu 2 kryształy many. No popatrzmy, popatrzmy sobie. No to tutaj. No jeszcze coś doładuję. Tak, no pewnie, że tak. Pancerz poleciał. Pancerz poleciał. No niestety, niestety, niestety. Ojej.
Proponuję lecieć na tego gościa. Zagrajmy może taką kartę. Weźmy taki sekret może. W razie czego to 3-3 przezwiemy, tak. 3-3, jak zaatakuje. Jak oczywiście zaatakuje. Tutaj nie ma łatwo, nie ma łatwo na tym poziomie. Już tutaj leci. Już leci. No dobra, okej, no. Uzdrowił się. Ajajajajajajaj. Zagrajmy może w ten sposób. Moc specjalna kosztuje 0. Dajmy tu przeciwnikom może plus 1. No lećmy na tego gościa. Niech się tam uzdrowi. No trudno. Niech się uzdrowi. A już tu znalazł sposób, tak? Leci nad osy, pszczółki, czy tam jak zwał, tak zwał. I leci na tego, pewnie, że tak. No tą osę musimy wyeliminować, no co, cóż. Zagrajmy Wolpingera może, <laughs> nie wiem. Użyjmy mocy specjalnej. Wyeliminujmy. Elimination. I możemy pozwolić tutaj, żeby on miał coś tutaj na ręku, tak? Nie doprowadzajmy do tego. W każdej chwili może ich doładować. Tu jakieś błyskotki może walnąć, to już masakra będzie. O nie wiem, czy ma, no. No znowu osy, osy. No nie. No nie, no nie. Cóż tu możemy zagrać? No zagrajmy taką kartę.
Polujesz za
No lećmy tutaj. Może weźmy węże, pan licho. Jak już mamy lecieć na nich, no to zróbmy w ten sposób. Nie pozostawiajmy nic, nic.
No ale tu jeden punkt obrażeń. No i te błyskotki. Szok, normalnie szok. Nie wiem, no, ratujmy się. Tutaj Zefr jest wspaniały, może coś pomoże, ale nie wiem. No dobra, jest coś takiego. Polećmy. Przyzwijmy towarzysza może. Ma zryw, okej. No tutaj lećmy jakiś sekret, dobierzmy, tak? Jakby chciał, no dobra, weźmy taki. Jak wystawi kogoś, no to 4 obrażeń damy. No ale wątpię, wątpię. O, tutaj będzie tu kombinował, że tak powiem, w zaklęciach, Zaklęcia jakieś. Nie mamy nic takiego, no. I już tutaj jedzie. No tak, i dodał. Dodał. Jaj.
Zróbmy użytek z mojej
No, musimy tu eliminować, no ale na ile? <laughs> Na ile się da? Na ile się da? No dobra, zostawmy resztę. Mamy dwa sekrety, no nie wiem. Na ile się da, no to zlikwidowaliśmy. No już tu rzuca dwuczar.
Ma jeszcze 7 kryształów many. To nie mało. To nie mało. Ajajajajajajajaj. No dobra. Zagrał coś. Ojejejej. Masakra. Tak doładował, że szok. Tu już nawet te wężowe pułapki nie pomogą. Nawet te wężowe pułapki nie pomogą. No lećmy, lećmy. Nie wiem. Przegrana i tak będzie nasza, no ale staramy się tutaj zmniejszać koszt. No mamy dwa sekrety, tak? No nie wiem, jak zagrano to 4. Tu jak... No nie, nie. Tu ma same zaklęcia, sekrety, więc to <laughs> nic nie pomoże nam. Tak jak mówiłem na początku, tutaj nie ma... Nie ma takiego czegoś, żeby tutaj z tym gościem... Niewygodna talia, tak? Niewygodna. Niewygodna. Robimy co możemy, ale niestety nic. No teraz się udało. No ale co tutaj? 4 na 1. Jeszcze tutaj doładuję ich pewnie. No pewnie, że tak. Pewnie, że tak. No zobaczcie, zobaczcie, co się dzieje. Zobaczcie, co się dzieje. Pięknie, pięknie tutaj rozegrał, tak? Pięknie. Elegancko, elegancko.